<clears throat> Dzień dobry. W tym materiale pokażę, jak wykonać taką slide down animation, powiedzmy. Więc mamy ukryty tutaj pasek nawigacyjny pod tą kartą. Jeżeli przesuniemy w dół, to go widać. I tak sobie wracamy. Możemy też kliknąć na strzałkę, żeby nam całkowicie to odsłoniło. Teraz znowu kliknąć, żeby nam to wróciło. Tak samo na tę ikonkę, pyk, pyk. Co więcej, jeżeli zeskrolujemy tylko troszkę, to po powrocie albo nam się to umieści w dół, albo w górę, w zależności gdzie bliżej. Także zaraz pokażę, jak taki efekt osiągnąć. Zapraszam serdecznie. A więc po kolei. Nasz widok startowy, czyli mamy tę kartę. Ona jest, jak widać, trochę niżej. Ona jest tak ułożona, żeby zakrywała menu. Jak to osiągnąć? A więc po pierwsze musimy sobie zrobić ułożenie tego ekranu. To jest Z-stack, czyli układamy widoki na sobie. W kolejności tego, który jest najbardziej pod spodem, i na samym dole mamy ten, który jest na wierzchu. Na wierzchu jest nasze main view, czyli ta nasza biała karta. Zaraz to zaznaczymy. Tutaj pokazuje się, że ona zajmuje więcej tego ekranu, ale to dlatego, że ona jest na offsecie, czyli jest przesunięta w dół, tak jak ma to być. Naszych ikonek nie widzimy, one są tutaj pod spodem. I tutaj mamy nasz app bar, bo tutaj mamy cały V-stack. To jest nasz pierwszy element i nad nim mamy nasz główny widok tej karty, która jest przesunięta. A więc teraz jak uzyskać to przesunięcie? Ja użyłem kilku rzeczy. Po pierwsze, zrobiłem view model i zaraz Wam pokażę, co w nim przechowuję. Przechowuję mój offset na Y, no bo poruszamy się po osi Y, góra, dół. To jest ważne. Tutaj przypisałem taką wartość startową, która nie będzie widoczna dla użytkownika, dla nas też. Zrobiłem to po to, żeby nie używać konstruktora, late'ów, niczego. I zaraz powiem, wytłumaczę, dlaczego użytkownik tego nie zauważy. Zaczynamy też z offsetami minimalnym i maksymalnym na zero. I w tym modelu mamy jeszcze nasze itemki na menu i nasz startowy home screen.
Zdefiniowałem też dwie metody. Jedna nam pokazuje, czy jest rozwinięty ten nasz ekran główny, czy nie, a druga odpowiada za pokazywanie i chowanie tego. Czyli jeżeli mamy nasz offset równy offsetowi minimalnemu, no to wtedy chcemy to zwiększyć. I na odwrót. Także zobaczmy, co się dzieje z naszym offsetem minimalnym. Otóż, nie tutaj. W naszym Navigation View przekazujemy do niego nasz view model i używamy Geometry Readera. Geometry Reader, jak sama nazwa wskazuje, pozwala nam czytać frame, bounds, lokalizację generalnie elementu na ekranie, jego rozmiar, wszystko, co go dotyczy. Przypisujemy go sobie na background, on jest tłem czystym, gdyż, albowiem ponieważ przypisanie tego Geometry Readera do tego widoku skutkuje nieprzewidzianymi zmianami w tym widoku, jego rozmiaru i tak dalej, więc najłatwiej to zrobić na przezroczystym tle. I teraz on appear, czyli widok się nam pojawia i nasz offset minimalny, czyli to nasze mm, to ograniczenie dolne, to mamy, że to jest minimalny Y tego widoku nawigacji, tych ikonek. I przypisujemy offset Y na offset minimalny, czyli nasz ten biały główny ekran. Niech on się przeładuje. Ten nasz biały główny ekran zostaje przesunięty na minimalny Y naszych ikonek. Jak się to dzieje, już Wam pokazuję. W naszym main view mamy zdefiniowany tutaj offset na Y równy naszemu offsetowi z nawigacji, znaczy z naszego navigation view modelu. I ten Y offset nastawiamy i wtedy ten widok po załadowaniu jest w tym momencie, w tym miejscu, że przykrywa te ikonki tak idealnie, że nie wystają, on też nie jest tam za daleko. Tak to w tym wypadku działa. Skoro już tutaj jesteśmy, to przejdźmy do dwóch spraw. Pierwszą rzeczą jest nasza strzałka, bo jak zauważyliście zapewne, nasz Home View ma tutaj strzałeczkę. O tę strzałeczkę. Ona pokazuje, czy możemy przesunąć w dół, czy w górę. W dół, czy w górę.
Jest to strzałka w górę i w zależności od tego, czy jest otwarta, czy zamknięta nasza, mm, nasz ten sliding panel, możemy ją obrócić albo o sto osiemdziesiąt stopni, czyli wtedy będzie strzałką w dół, albo o zero, czyli będzie swoją strzałką w górę. Tutaj przypisujemy jej animację na bouncy. Wybrałem taki typ animacji, bo on mi najbardziej odpowiada. Możecie się nim pobawić. Możecie to zrobić na default, znaczy na tym zwyczajnym takim ease in outie, to zazwyczaj się robi. Możecie porobić na snapie, możecie się bawić w tym, ile ta animacja ma trwać, czy ma mieć jakiś extra bounce. Ja bardzo lubię tą animację bouncy, bo daje tak jakby, no zresztą widzieliście tą animację, ona tak kawałek odskakuje. Bardzo mi się ten efekt podoba. To jest moja preferencja, wy się tym możecie bawić, jak chcecie. I tutaj kolejna rzecz. Po kliknięciu na tą naszą strzałeczkę uruchamiamy metodę show hide tray, czyli to zwinięcie, rozwinięcie naszego panelu. Oczywiście ważne, żeby to zrobić with animation, żeby uruchomić nasze animacje. Tutaj też jest bounce, jak widzieliście, ten panel podskakuje. Na koniec też na pewno do niego wrócimy. Ale teraz najważniejsza sprawa, czyli nasz przeciąg-, no, przyciąganie naszego mm, traya, naszego panelu. Więc zaczynamy. Dodajemy gesture, drag gesture, bo chcemy mieć funkcję na przyciąganie. I zaczynamy od onChanged. I tutaj ponownie with animation, ponieważ chcemy mieć zanimowane przejście tych wartości. Teraz tak, po pierwsze sprawdzamy, czy w przedziale od offsetu minimalnego do offsetu maksymalnego znajduje się to przesunięcie, które wykonuje user. Jeżeli się znajduje, to wtedy do offsetu y przez, przypisujemy to obecne przesunięcie. To nam powoduje to, że user nie przesunie bardziej w górę ani bardziej w dół tego naszego panelu. Więc moim zdaniem takie ograniczenie jest potrzebne, bo no, tam pod spodem nic więcej nie ma, nie oszukujmy się. E, tak. I teraz on ended, czyli już jak ktoś skończy przesuwanie, to ponownie with animation. To jest ważne, żeby to wszystko ładnie się animowało, działało. I tak, sprawdzamy, gdzie mamy de facto bliżej, czy do offsetu minimalnego, czy do offsetu maksymalnego i wtedy przypisujemy odpowiednią e, wartość. To jest ta główna logika działająca na gesture detektorze. I tak.
Tutaj jeszcze, jak widzieliście, ta strzałka sobie miga, ponieważ mm, to jest grafika wzięta z apple'owskich S F symboli. Można dodawać takie akcje, możecie też mieć kilka kolorów tego, tej ikonki, ale myślę, że kiedyś zrobię mm, osobny, krótki materiał o ikonkach. A teraz pozostało nam jeszcze jeden przypadek, czyli też kliknięcia na to menu górne. O tutaj. Widzicie, tutaj mam przypisaną metodę do Navigation View Modelu, żeby po kliknięciu, przepraszam, mój pies zeskoczył z kanapy. Dobra, przechodzimy do naszego Navigation View Modelu. Chwilowe problemy techniczne, ale już jestem. I tak, tutaj mamy przypisany on-tap gesture do tej ikonki i action, tak jak widzieliśmy, jest to ponownie z animacją wykonanie show hide tray. Tutaj jest to przekazane jako mm, metoda, jako parametr, ale równie dobrze możecie tutaj wywołać metodę w ten sposób. W animation, bouncy i dodajemy z view modelu show hide tray. Efekt jest ten sam. Ja po prostu w jednym miejscu chciałem mieć przekazaną metodę. To tyle, więc jeszcze sobie popatrzmy na animację. Ja wiem, że to nie jest nic szczególnego, ale dla mnie są bardzo ładne. Lubię takie animacje, które pasują do aplikacji. Przesuwamy, przesuwamy, klikamy, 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 klikamy. Moim zdaniem aplikacja wtedy jest taka bardziej interaktywna, bardziej żyje, gdy ma jakieś animacje nawet takie drobne. No i to tyle. Tak jak poprzednio mówiłem, projektu jeszcze nie wrzucam. Wrzucę, jak już skończę całą tę serię, bo tutaj jest kilka rzeczy, które chciałbym pokazać jeszcze. I do zobaczenia, mam nadzieję, w kolejnym. Do widzenia.